Serce Chrystusowe w Europie Światła. Rozdział pierwszy. Początek w Gdyni. Siedzę nad brzegiem morza, Gdynia oddycha razem ze mną. Miasto, które powstało z marzenia, przypomina mi, że serce Chrystusowe rodzi się zawsze tam, gdzie człowiek pragnie światła bardziej niż ciemności. Czuję w sobie pytanie, czy szczęście jest możliwe na tej planecie? Morze odpowiada ciszą, a cisza niesie światło. To światło przypomina mi Europę, starą i zmęczoną, a jednocześnie noszącą w sobie tajemnicę nowego początku. Serce, które szuka szczęścia. Moje serce szuka nie bogactwa, nie wielkich zwycięstw, lecz prostego szczęścia spojrzenia w oczy, które nie kłamią, dłoni, która dotyka bez lęku, oddechu, które nie boi się jutra. Chrystusowe serce nie jest odległe ani święte w sensie religii. Ono jest zwyczajne. Chce żyć, kochać, śmiać się, wędrować, pracować i śnić. Europa światła. Europa była miejscem wielu wojen i rozdziałów, ale teraz czuję się, jakby miała stać się latarnią światła. Z Gdyni patrzę na morze i widzę kontynent, który przypomina duszę poszarpaną, lecz pełną ukrytej mocy. Wibracje światła Europy to nie polityka, to nie granice, to pieśń serc, które wciąż pamiętają, że mogą świecić razem. Droga serca w codzienności. Nie ma innej świątyni niż codzienność. To tutaj serce Chrystusowe sprawdza się naprawdę w uśmiechu do sąsiada, w cierpliwości wobec dziecka, w ciszy, gdy nikt nie patrzy. Codzienność to gleba, w której zakwita szczęście. Wibracje światła Europy mogą istnieć tylko wtedy, gdy człowiek pozwala, aby jego własne serce stało się latarnią w małych gestach. Spotkanie w świetle ludzi. Każde spotkanie jest zwierciadłem. Patrząc w oczy drugiego człowieka, widzę nie tylko jego historię, lecz także siebie. Chrystusowe serce nie ocenia, ale rozpoznaje. Widzi piękno tam, gdzie świat chciałby zobaczyć słabość. Widzi światło nawet w najciemniejszym spojrzeniu i wtedy zaczyna się prawdziwe szczęście. Bo szczęście to nie rzecz, którą się posiada, lecz więź, która się rodzi.
Nowe życie planety w Chrystusowym pulsie. Ziemia oddycha razem ze mną. Słyszę, jak tętno planety zlewa się z moim własnym pulsem. To puls Chrystusa, wspólny rytm, który obejmuje oceany, góry, miasta i serca. Nowe życie rodzi się nie przez rewolucję, ale przez przemianę jednego serca za drugim. A kiedy Europa pozwoli temu pulsowi przejść przez swoje narody, stanie się kontynentem światła, który poprowadzi ludzkość ku szczęściu. Cisza morza. Morze uczy mnie ciszy. W jego falach nie ma pośpiechu, nie ma udowadniania, nie ma walki. Jest rytm, który obejmuje wszystko. Kiedy wsłuchuję się w tę ciszę, odkrywam, że moje serce nie musi niczego udowadniać. Szczęście rodzi się, gdy mogę być. Po prostu być. Światło przyjaciół. Przyjaciel to ktoś, kto pamięta moje światło, gdy ja sam o nim zapominam. W Europie światła przyjaźń staje się najczystszym językiem. Nie chodzi o to, aby rozumieć wszystkie słowa. Chodzi o to, aby poczuć, jesteś widziany, jesteś przyjęty, jesteś kochany. Radość prostych chwil. Radość nie jest luksusem. Jest oddechem. Jest filiżanką kawy o poranku, uśmiechem na ulicy, spacerem w deszczu. Chrystusowe serce uczy mnie, że radość prostych chwil to brama do największego szczęścia. Kiedy doceniam to, co małe, całe życie staje się pełne. Droga światła przez ciemność. Nie da się uciec od cienia. Europa nosi w sobie pamięć wojen, ran i podziałów, ale właśnie tam, w ciemności, Chrystusowe serce zapala swoje światło. Światło nie walczy z ciemnością, ono ją przemienia. W każdej ranie jest ukryta perła, w każdym bólu przestrzeń dla nowego życia. Miasto jako świątynia. Chodzę ulicami Gdyni i czuję, że każde miasto jest świątynią. Domy, sklepy, szkoły, port to wszystko są miejsca modlitwy, jeśli patrzę sercem. Świątynia Chrystusa nie potrzebuje murów z kamienia, potrzebuje ludzi, którzy rozpoznają w sobie światło i przynoszą je do codzienności.
Pieśń Europy. Słyszę pieśń, której nie ma jeszcze w radiu ani w salach koncertowych. To pieśń Europy Światła. Każdy naród jest w niej jednym instrumentem, a całość tworzy symfonię serc. Ta pieśń przypomina mi, że szczęście nie jest samotnym projektem, jest wspólną harmonią, która rodzi się, gdy każdy odważy się zaśpiewać swoim prawdziwym głosem.